Ja jem.
I co jest najlepszego w kebabie?
Mięso.
A powiedz mi, często jesz kebaby, czy wolisz raczej pizzę i takie inne fast foody?
Ja ogólnie rzadko jem fast foody, można powiedzieć, tak raz na jakiś czas, po prostu sporadycznie.
Ja nie jakoś nie gustuję za kebabami. Nie przepadam specjalnie właśnie.
No to jest kurczak i cielęcina.
Mhm. A często ludzie kupują kebaby?
No, codziennie.
Codziennie?
No, często tak.
No, nie tak często.
A lubicie kebaby?
No, nawet.
A co jest najlepsze w kebabach?
<laughs> Bułka.
Sałatki, sosy czy... A dla ciebie?
Sałatka.
Ludzie starsi to zazwyczaj wolą sałatki, młodzi to oczywiście standardowo kebab w bułce bądź na talerzu. Z mięsem drobiowym najczęściej jest to.
A jakiś właśnie kebab z nowości polecacie? Coś tam?
Oczywiście ziemniak pieczony z kebabem i do tego i jogurt turecki ayran.
Co w kebabach jest takiego dobrego?
Sosy.
Sosy? A dla ciebie?
Dobry jest kebab.
Robi na zwycięstwo, bo też alka, nie?
Jeśli chodzi o naszych klientów, no to przede wszystkim są to studenci. Opieramy się na studentach, więc teraz pora letnia, no to jest taki mniejszy ruch jak najbardziej. Oczywiście często jest tak, że dowozimy także jedzenie, a najbardziej popularnymi daniami jest przede wszystkim kebab w bułce, a jeśli przychodzą do nas rodziny, to najczęściej biorą pizzę. Także być może jest z kebabem, oczywiście pizza. Najbardziej popularne pizze to capricciosa. A jeśli chodzi o takie dania śniadaniowe, to sałatka z kebabem. Najczęściej jest wybierane mięso z kurczaka.
Kebaby?
Jem bardzo często pizzę jemy.
Aha, a kebaby?
<laughs> Nie, kebaby nie.
A co jest takiego dobrego w pizzy?
Ciasto?
A jakieś dodatki specjalne pan lubi?
Oregano?
A niech pan powie, w Koszalinie jakaś restauracja, pizzeria?
Tylko piccolo, proszę pani. I wyłącznie.
Dziękuję bardzo.
Raz w miesiącu.
A co jest dobrego w kebabach?
Mięso, bułka, sałatki.
A coś w Koszalinie jakiś kebab dobry?
Dobry kebab na przykład dobre robią w Kangurego.
Nie.
A czemu pan nie je kebabów?
No bo nie lubię.
A co jest niedobrego w kebabach?
Znaczy wie pan, ja po prostu nie lubię takiego jedzenia.